Cześć, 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 witajcie kochani. Niby jak zaproponował, żebym powie-, opowiedział, w jaki sposób ym, zabieram się do robienia muzyczki. Ja, szczerze mówiąc, nie za bardzo się czuję kompetentny w tym temacie, dla-, dlatego że po prostu sobie y, otwieram y, L M M S-a, piszę nienazwane i no kombinuję, eksperymentuję, wrzucam sobie na... Tutaj fantastyczna rzecz, jeżeli chodzi o L M M S, to jest to, że tutaj są gotowe y, utworki, którym można się poprzyglądać, w jaki sposób one są y, zrobione. Y, I to y, po prostu można taką jakby y, analizę czy dekonstrukcję tutaj w tym folderze demos. I tutaj ten z Casey Onion to jest super utworek. I można po prostu, po, ale dosyć, no, dosyć skomplikowany. Ja nie będę tutaj za bardzo go puszczał, bo nie jestem pewien, czy tam te y, prawa autorskie są takie no, zupełnie czyste, czy, to znaczy, czy jest wypuszczony jako public domain, ale no nie wiem, to koleś zrobił jakąś tam swoją wersję, ale w każdym razie no polecam. Sam w zasadzie rzadko już tutaj zaglądam, chociaż uwielb-, uwielbiam, niektóre te utworki są fantastyczne i można ściągnąć ze stronki L M M S-u różne inne. Ja po prostu otwieram te instrumenty. Zróbmy sobie nowy. I zazwyczaj tego ZynAddSubFX przeciągam tutaj Bo po prostu poznaję go. Uwielbiam ten program i on kiedyś był jako osobny syntezator, a w tej chwili no go jako plugin do, te, do tego L M M S-a zrobili. Jeżeli tutaj kliknie się na pokaż G U I, to on się najpierw pyta, a nawet się nie pyta już, już widocznie to wcześniej robiłem, pyta się, czy chce dla początkujących, czy dla, te, dla zaawansowanych. <laughs> Różnica jest taka, że dla początkujących to daje klawiaturę, także można sobie od razu zacząć coś tutaj kombinować. No i, i klikam na to Load Instruments, pokazuje mi całą, cały ten bank różnych instrumentów. No i patrzę, co, która, e, która nazwa przyciągnie moją uwagę, czy ten syntezator, czy Oliwiera, coś tutaj jest jakiegoś, czy Mysterious, czyli ta, jakieś tam tajemnicze dźwięki, czy e, organy, bębenki, jakieś kolekcje, companion. Jest też nawet taki e, ciekawy bank e, Web Wisdom, czy coś takiego. Aha, Net, net-wisdom. Zobaczmy sobie, jaka to jest ta mądrość netu. I y, często bywa tak, że już sam, sam ten dźwięk daje jakiś, jakiś pomysł. Jest tak, że jeżeli się przyciśnie na, na klawiaturze Z, C i B, to można taki y, bardzo prosty akord sobie wypróbować, jak to brzmi. Na przykład Electronic Strings, One More Pad, albo Ugly Bells, albo Ghost Bells. Zobaczymy Ugly Bells, Angry Saw, jakaś tam wkurzona piła.
I po prostu w moim przypadku to po prostu sam, sam dźwięk, sam dźwięk jakby sugeruje, czy chce zostać y, początkiem jakiejś, jakiejś melodyjki. Noisy Tone Percussion. To mi się kojarzy z jakimś takim podwodnym światem, no, albo hum. To jakieś takie... No dobra, weźmy sobie tego e, huma i jedziemy. Ale może jeszcze zrobimy takiego drugi taki. Wrzucimy i też go otworzymy. Pokaż G U I. I z tego samego banku spróbuję wybrać, jaki to był ten, to był ten chyba web net-wisdom. Gdzie to mamy? Synth net-wisdom jeden i wybierzemy sobie ten, gdzie to było? Wow. Noisy Tone Percussion. Właśnie, bo on mi też tak jakoś tam spasował w pewnym momencie. To był ten. O. Także spróbujemy sobie ten użyć jako taki motyw przewodni. To to zmniejszymy. I poszukamy po prostu tego dźwięku tu. Czyli to wygląda, że to jest A. I w tej ni- niższej wersji zrobimy go.
I posłuchamy, jak to wyjdzie. No i powiedzmy, że, że od, od, na tym się oprzemy. Teraz control robię i um, lewy, lewa mysz, control lewa mysz i to powtarzam cztery razy, także mamy cztery takty takiego niby basu i teraz możemy sobie zacząć spróbować do tego A dodać yy, właśnie, ale załóżmy, że od tego miejsca i powtórzymy tu. Albo na razie pojedyncze takie. Także kontrol yy, lewy klik myszy i zobaczy, posłuchamy, co wyjdzie. Także, no i taki jest początek. Także <laughs> nie będę przeciągał tego i przynudzał, ale no tak, można się bawić na różne sposoby. Także jeżeli ktoś nie zna jeszcze L M M S-a, to jak najbardziej polecam ściągnąć i po prostu eksperymentować. Jest naprawdę super, super, moim zdaniem wspaniały programik, żeby sobie raz pobawić, dwa, że po, porobić własne jakieś tam dźwięki do, jako tło do, do swoich filmików i bez wachy. Nie trzeba tam się martwić o jakieś prawa autorskie i inne pierdoły. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do jutra, cześć.